Nowa Honda CR Maj 2026 rok wita nas świeżym designem, który od pierwszego spojrzenia przyciąga uwagę dynamiczną sylwetką, smukłymi reflektorami LED i bardziej muskularnymi liniami nadwozia. Samochód wygląda dojrzałej, nowocześniej i bardziej premium, a jednocześnie zachowuje rodzinny charakter, z którego słynie od lat. Kiedy podchodzisz bliżej, zauważasz większy grill, eleganckie felgi oraz dopracowane detale, które budują poczucie jakości. To auto stworzone do miasta i w długą trasę, zapewniając komfort, spokój oraz pewność prowadzenia każdego dnia, daje poczucie bezpieczeństwa rodzinie i kierowcy podczas codziennych obowiązków oraz weekendowych wyjazdów pełnych radości, wspólnie odkrywając nowe miejsca bez pośpiechu, z uśmiechem na twarzy każdego dnia. Pod maską nowej CR V znajdziemy oszczędne silniki benzynowe hybrydowe oraz udoskonaloną wersję eHEV, która łączy dynamiczne przyspieszenie z niskim spalaniem. Technologia hybrydowa pracuje płynnie, cicho, inteligentnie przełączając tryby jazdy w zależności od warunków drogi. Dzięki temu auto świetnie radzi sobie w korkach oraz na autostradzie, oferując kierowcy poczucie lekkości i kontroli. Nowa skrzynia biegów reaguje szybciej, a zawieszenie zostało dostrojone tak, aby pochłaniać nierówności i zapewniać stabilność podczas szybszej jazdy. Każdy kilometr staje się przyjemnością, a zużycie paliwa pozostaje niskie nawet przy dynamicznym stylu prowadzenia w każdych warunkach pogodowych. Dla całej rodziny zawsze bezpiecznie, komfortowo, spokojnie razem codziennie. Nowe wnętrze zostało zaprojektowane z myślą o wygodzie i technologii. Kierowca otrzymuje cyfrowe zegary, duży ekran multimedialny z bezprzewodowym Apple CarPlay oraz Android Auto, a także intuicyjne sterowanie klimatyzacją. Materiały są miękkie w dotyku, a fotele zapewniają świetne podparcie pleców nawet podczas długich podróży. Większy rozstaw osi przekłada się na więcej miejsca na nogi dla pasażerów tylnej kanapy oraz pojemniejszy bagażnik, który pomieści zakupy, walizki i sprzęt sportowy. Dodatkowe schowki, porty USB, ładowarka indukcyjna oraz system audio premium tworzą atmosferę komfortu i nowoczesności, która umila każdą podróż rodzinie, przyjaciołom, dzieciom, seniorom, wszystkim bez stresu, hałasu, zmęczenia, przez cały czas wspólnie. Pod względem bezpieczeństwa Honda wprowadza pełny pakiet systemów asystujących, który obejmuje adaptacyjny tempomat, utrzymanie pasa ruchu, monitorowanie martwego pola, automatyczne hamowanie awaryjne oraz rozpoznawanie znaków drogowych. Czujniki i kamery pracują nieustannie, aby chronić kierowcę i pasażerów, reagując szybciej niż ludzki refleks. W praktyce oznacza to spokojniejszą jazdę, mniej stresu w mieście i większą pewność podczas manewrów parkowania. Samochód sam potrafi ostrzec, zahamować, a nawet delikatnie skorygować tor jazdy. Systemy działają dyskretnie, wspierając decyzje kierowcy bez ingerowania w naturalny styl prowadzenia, dzięki czemu każdy czuje się bezpiecznie, pewnie, komfortowo zarówno w trasie, jak i na co dzień z rodziną, przyjaciółmi razem. Jeśli szukasz wszechstronnego SUV, a który łączy nowoczesny styl, oszczędność paliwa, przestrzeń oraz zaawansowaną technologię, nowa Honda CR Maj 2026 rok będzie wyborem, który spełni oczekiwania całej rodziny. To samochód stworzony do codziennego życia, do pracy, szkoły, zakupów i spontanicznych wyjazdów za miasto. Każda podróż staje się przyjemnością, a prowadzenie daje prawdziwą satysfakcję. Dlatego zapraszam do oglądania tego materiału do końca oraz do subskrypcji mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych testów, recenzji i premier motoryzacyjnych. Zostaw komentarz, polub film, udostępnij znajomym i wracaj regularnie po świeże informacje, inspiracje, porady, nowości oraz praktyczne wskazówki każdego dnia dla widzów.